I jedziemy teraz prosto. Jak zwykle opóźniony jesteś. Rondo.
Ha! Trudno.
Rondo mamy. Opsa. Dobra, weszłem. I jedziemy teraz dalej. Dalej jedziemy ścieżką rowerową przy trasie północnej. Z tej strony mamy Intermarché, Bricomarché i osiedle Zastalowskie. A po drugiej stronie też jakieś osiedle, ale nie wiem, czy to należy do Zastalowskiego. Ale jedziemy.
Chyba mamy lekko pod górkę, bo się ciężko jedzie. Tu pan kolega mi puścił przejazd.
Jestem grzeczny.
<laughs> Grzeczny. Jedziemy dalej. Tu cały czas mamy osiedle Zastolowskie. Osiedle Zastolowskie. A tam mamy za drzewami szkołę, ale to później. I teraz jedziemy. Lekko pod górkę, bo ciężko jedzie. Tu pan kolega mi puścił przejazd.
Ja jestem grzeczny.
Grzeczny. Jedziemy dalej. A tu samochody przy samochodzie. Dlatego dobrze, że tą ścieżkę zrobili. No. Ekrany. Znowu wjedziemy za ekran. O, wjechaliśmy za ekran. To teraz tak, a tu jest właśnie te. My wjechaliśmy za ekran, to teraz nie słychać, bo Adam tam buja się z tyłu gdzieś. <laughs> Jakoś mu to kurczę nie wychodzi. Czy specjalnie tak robię, nie wiem. Dobra, jedziemy dalej. <clears throat> Tylko wiatr dmucha. Niby jesteśmy za ekranem, a no tam już znowu jakaś wycinka. Coś będą budować. Już coś budują. Tak, tylko lasy powycinać. Ja teraz powoli, bo nie wiadomo, co tu się stanie. Dobra, jedziemy, nic nie ma. Z tej strony autobus to zatrzyma się. Jedziemy dalej. O.
Zbliżamy się już do skrzyżowania na Sulechowskiej, ale jeszcze kawałek.
No i niestety skręcamy tu, o, nie niestety, tylko dobrze, bo jedziemy dalej ścieżką rowerową. Cały czas do przodka. Zobaczymy, jak długo będzie ta ścieżka, bo Adam coś mówi, że myślałem, że do Sulechowskiej, ale Adam mówi, że nie do Sulechowskiej. No ale to wszystko jest do sprawdzenia. No tutaj jeszcze las, bo tutaj wytrzebili las, już budują. Jeszcze las nie wytrzebiony, ale znają życie, to za chwilę wytrzebią. Tu pani sobie idzie, elegancko kijkami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I jedziemy dalej. No już tam daleko widać Sulechowską, ale to właśnie nie wiadomo, jak to jest, czy dojedziemy do tej Sulechowskiej, czy nie dojedziemy. Czy będzie koniec ścieżki. No tu już mamy za lasami, mało brakuje. Na pewno wytrzebią to, żeby było dojście do